Początkowo miałem zupełnie inny plan na tą recenzję, plan, który mi skutecznie finał wywrócił do góry nogami. Ale po kolei, recenzja Ragnaroku, sezonu trzeciego i ostatniego. Oczywiście pierwotnie tutaj też chciałem się zachwycać tym, że ktoś, kto wpadł na e, umiejscowienie akcji w małym norweskim miasteczku, które jako ostatnie przyjęło wiarę chrześcijańską. W ogóle sorry za ten wentylator, już tak mi podwiewa, ale to są chore temperatury, które się teraz dzieją i ledwo je znoszę. I jeszcze do tego zrobić z lokalnych magnatów, olbrzymów, yy, którzy istnieją tak naprawdę od setek lat, jest geniuszem. Miałem powiedzieć, że wszystko tutaj ma sens, że te postaci tak naprawdę do siebie pasują, że personifikacja Lokiego jest w punkt. No może z wyjątkiem ostatniego sezonu, gdzie tak naprawdę bardziej zajmuje się romansami niż czymkolwiek innym, czym Loki powinien de facto. Aczkolwiek pierwsze dwa sezony naprawdę były fajne w wykonaniu tej postaci. Po części też dlatego, że szczerze mówiąc żygam już Hiddlestonem, pomimo tego, że wiem, jak on jest uwielbiany w Marvelu i przez jego fanów i tak dalej. Natomiast no, to była jedna jego personifikacja. Tak naprawdę postać Lokiego Hiddlestona cały czas gdzieś tam zmieniała, trochę podobnie jak Loki też swoje zdanie. Natomiast byliśmy cały czas uwięzieni tylko w tej jednej postaci. Trochę wyłamywała się z tego Valhalla, która też pokazała nam Lokiego trochę inaczej, ale to jest jednak gra. No i pomijam też to, że w tym sezonie Loki wygląda jak ciocia Jadzia, która właśnie wróciła ze Stanów. Nawet to urodzenie węża, który pierwotnie był pasożytem, było w jakiś sposób, no nie chcę mówić, że realne, ale wytłumaczone jak na ten świat przedstawiony, który mamy. Całkiem, całkiem. Podobało mi się też to, o czym wspomniałem na początku, czyli że właśnie ci lokalni magnaci, ta y, rodzina, która prowadzi piątą największą firmę w Norwegii, tak naprawdę jest olbrzymami, trzęsie tam tym wszystkim i to nie jest tak proste, żeby po prostu złapać młodzi na nich pójść, bo oni też potrafią wykorzystać swoje lokalne wpływy, aby utrudnić życie, tak aby się też nie, nie można było przed wszystkimi ukazać, kim się naprawdę jest. Są przebiegli, fałszywi i manipulujący. I Loki tutaj się świetnie odnajduje, manipul... znaczy Lauritz w zasadzie, manipulując pomiędzy obiema stronami. Natomiast to, co zawsze jest pokazane w mitologii, jeżeli chodzi o Lokiego, Lauritza, to jest troska o swoje potomstwo. O swoje zwierzęce potomstwo, bo Loki innych chyba z tego co pamiętam nie miał. I rzeczywiście tutaj ta troska o węża jest przedstawiona w ten sposób. Nie do końca rozumiem, czemu kazał się i sam się przedstawia jako mama. A, już wiem, bo Netflix. Personifikacja Thora w postaci Magne jest prostolinijna, jest szczera, nie do końca rozumiejąca otaczający świat, ale bardzo chcąca go naprostować, tak aby było sprawiedliwie. Odyn, który jest takim mastermindem tych dobrych i tam się gdzieś czai z tyłu i podpowiada tak naprawdę głównie Magnemu, co robić i wiadomo, wychodzi na prowadzenie tak naprawdę w drugim sezonie, Co mnie trochę dziwi, że wcześniej był nieaktywny i tak naprawdę na przykładzie Odyna też widzimy pewną rzecz, która się pojawia kilkukrotnie w serialu, a mianowicie mamy pewne motywy, które później nie są wytłumaczone. Oczywiście finał to jest apogeum tego wszystkiego, natomiast tutaj głównie odnoszę się do tego wisiora, który się uaktywnił, po którym się uaktywnił tak naprawdę Odyn po założeniu go. Natomiast reszta tych bogów, których widzimy, to tak naprawdę no niby jakieś tam poszczególne cechy tych postaci, których moce mają, no są w posiadaniu ich, nie? Natomiast odnoszę wrażenie, że te postaci, ci bogowie są trochę zaniedbani, w sensie jeżeli chodzi głównie o czas ekranowy. W ogóle mam wrażenie, że ten trzeci sezon, yy, pomimo tego, że też miał te sześć odcinków, co nie jest jakąś dużą ilością, bo te odcinki są po czterdzieści minut, jest momentami rozwleczony. Im więcej tych rozwleczeń się pojawia, to tak naprawdę idzie w tym z tym w parze również powielenie pewnych głupot. I widzimy, jak Magnemu odwala. Widzimy, jak Magnemu odwala pod wpływem Saksy, no ale umówmy się, to jest tylko uosobienie tego, jak kobiety potrafią mieć wpływ na faceta i to jeszcze młodego faceta. Ale potem Magne tak naprawdę zachowuje się jak sfochowana nastolatka, której non-stop coś się nie podoba i zamiast wyjaśnić konflikt albo powiedzieć tak naprawdę, w czym ma jakiś problem, to woli po prostu uciec. I tak naprawdę każdemu z tych bogów, każdej z tej postaci odwala, zaczyna iść w jakimś swoim kierunku. Oczywiście nikogo to nie, nie wzbudza jakichkolwiek podejrzeń, yy, że nagle gość, który był, nie wiem, prowadził warsztat, coś tam spawał, nagle jest yy, paraolimpijczykiem. I tu mi się nie podoba tylko to, że oni zaczęli iść w swoim kierunku teraz. Co prawda w serialu to jest wytłumaczone, że oni poszli każdy w swoją stronę, dlatego że Magne ich trochę olał, natomiast wiecie, jeżeli by mieli się zachłysnąć swoją potęgą, nowo nabytą potęgą, to powinni to zrobić wcześniej niż później, tak jak teraz. I w momencie, w którym Loki powinien być największym manipulatorem, co jest gdzieś tam zasygnalizowane w poprzednich dwóch sezonach, tak naprawdę w trzecim robi najmniej. Tak jak mówiłem, jest skupiony wyłącznie na swoim potomku i na y, swoim romansie. A tak naprawdę właśnie w tym momencie Laurits powinien rozkwitać jako Loki. Dostajemy też sygnał, który też jest dla mnie sygnałem dziwnym i niezrozumiałym, że Mjolnir, ten mityczny młot, ta najpotężniejsza broń, jaka istnieje na świecie, ma tak jakby swoją własną świadomość. I może on dodatkowo, przy tym, co Saksa wyprawia z Magne, z tym, co hormony, podejrzewam, robią z Magne, to dochodzi jeszcze młot, który mu narzuca swoją świadomość i tak jakby go uzależnia od siebie. I potwierdzeniem to, te, tego, do czego zmierzam, jest tytuł czwartego odcinka, czyli no, wyraźniejszego odniesienia do Władcy Pierścieni tutaj twórcy nie mogli zrobić i mam z tym o tyle problem, że to jest już To jest już zbyt oczywiste. Ten tytuł tego odcinka to jest już takie, takie sol, sążne, solidne przywalenie widzowi w łeb tą aluzją. Następna głupia rzecz. E, Lauric jako postać Loki powinien grać tak naprawdę do swojej własnej bramki. Nie do bramki swojego brata, nie do bramki gigantów, Fiora w tym przypadku. Co robi Lauric? Gdy w końcu odzyskuje ten młot, który Magne stracił, waląc go na, waląc nim na oślep węża na, na jeziorze, zanosi go Fiorowi. Wiecie, Lokiemu nigdy nie można było ufać, czy tam Lauricowi. Chociaż Lauric akurat w tej, w tej postaci tutaj no, bardziej jednak skręca w stronę Magnego i tej rodziny niż gigantów. Ale nawet przy założeniu, że Lauric ma szczere intencje, to w tym momencie nie mamy żadnej przesłanki do tego, by twierdzić, że Fior będzie miał takie dobre intencje wobec całej tej rodziny. A teraz Lauric pozbywa się jedynej rzeczy, która tak naprawdę stoi na drodze gigantom, żeby pokonać całą resztę tej naszej wesołej hałastry, tylko po to, żeby co? Żeby potem bawić się na zasadzie zabawy w gorącego kartofla, tak? Żeby potem ten młot był przerzucany pomiędzy drużynami, aż w końcu on trafi w te właściwe ręce. Co miałoby jeszcze sens o tyle, gdyby ten prawowity, biologiczny ojciec Laurica żył. I wtedy, gdyby mu zaniósł młot, no to owszem, mógłby jeszcze sądzić, że ten jego ojciec postąpi honorowo, tak? I, i dotrzyma słowa. Natomiast nie Fior. Nie Fior, który patrzy tylko i szuka w każdym możliwym momencie, żeby się pozbyć wszystkich nich, bo on już przeszedł gruntowną zmianę w momencie, jak ta jego dziewczyna odjechała, tak jak oni się rozstali, ta ludzka dziewczyna. Więc Lauric tam na, tak naprawdę jest w jakiś sposób powiązany z tą rodziną gigantów, ale yy, no nie aż tak, nie na tym etapie, żeby pozbywać się młota. Strasznie mi się to gryzło. Nie rozumiałem też yy, tak naprawdę, co stało na przeszkodzie temu, że w momencie, kiedy ten wąż Jormungandr się pozbywa tego młota, a konkretnie go wyżyguje, żeby Magne nie próbował cały czas go przywołać. Przecież jeżeli on się dowiaduje, że młot jest w posiadaniu yy, Fiora i całej reszty gigantów, to po co on w ogóle angażuje Laurica? Przecież ten młot w tym momencie powinien już przybyć do niego. O ile oczywiście przyjmiemy, że wcześniej to trzewia węża powstrzymywały Mjolnir przed przybyciem do Magnego, bo tego też nie mamy wyjaśnionego. Jest kolejna głupota logiczna. A najgorsze jest to, że wszystko, o czym wam teraz opowiadam, tak naprawdę koniec końców nie ma sensu, jak cały trzeci sezon. Tak samo wiecie, ja staram się unikać takiego porównania do Thora Marvela, bo to jest zupełnie co innego niż Thor z mitologii nordyckiej. Ale jak to się dzieje, że nagle każdy może podnieść Mjolnir? Przecież Mjolnir yy, tak naprawdę przez to, że mógł go podnieść tylko godny, a godnym w tym przypadku był Thor, to tylko on był w stanie podnieść ten młot. Chyba że ktoś nieskończenie silniejszy od Thora albo Odyn. A tutaj nagle, okej, mogą go nosić i tak dalej, nie mogą nim rzucać. Nie może nim rzucić nikt inny niż tylko Magne.
Gdy pisałem następną uwagę, to nie rozumiałem z kolei, co sprawia, że olbrzymka, która ma na karku, no nie wiem, chyba ponad tysiąc lat, nagle czuje potrzebę zwierzenia się psychologowi. I to szkolnemu psychologowi, żeby to jeszcze było śmieszniejsze. Z dalszej perspektywy to w jakiś sposób nabiera sensu, ale i tak twórcy, twórcy zaniemogli tak solidnie, na tak wielu etapach, przy tym rozwiązaniu fabularnym, które przybrali na koniec, że to, że to jest aż straszne. To jest, to jest powielenie po prostu tylko tej platformy, na której my oglądamy w tym momencie Ragnarok. Netflix po prostu już... Ja nie wiem, tam chyba nie ma żadnego superwizora, który by patrzył nad kontrolą jakości. Nie wiem, czy w ogóle istnieje taki dział tam. No ale teraz, żeby zrobić przerwę od tego mojego grillowania, tych wszystkich głupot, chciałem zwrócić Wam uwagę na jedną najmądrzejszą rzecz tak naprawdę, jaka w tym serialu się pojawiła, wypowiadana przez Odyna, chyba w piątym odcinku, który starając się przemówić w końcu do tego pustego łba Magne, mówi: gdy kurczowo się czegoś trzymasz, rodzi się strach i wówczas tracisz wolność. I moi drodzy, postanowiłem, że zrobię tutaj taką przerwę na to, aby ten tekst tak do Was trafił, i, bo to jest, to jest bardzo mądre i to jest, wydaje mi się, bardzo potrzebne też w dzisiejszych czasach konsumpcjonizmu, jaki mamy. Więc to taki drobny off-top poza tym wszystkim. A teraz już wracamy z powrotem. Ja od początku, gdy zabierałem się za ten serial, wiedziałem, że to nie jest produkcja, która ma solidny budżet. Ale z drugiej strony na ten unikatowy pomysł, o którym mówiłem na samym początku, na, z uwagi na konstrukcję postaci, z uwagi na to, że tak naprawdę zarówno mitologia nordycka, jak i klimat nordycki jest ym, tak atrakcyjna w, w swojej surowości, że tak naprawdę tutaj nie był potrzebny aż tak potężny budżet i tak potężne efekty specjalne. Więc i nie spodziewałem się, że finalna bitwa, ten Ragnarok, to będzie coś na zasadzie, nie wiem, starcia z Avengers Endgame. Ale bardzo mnie zajawiły te materiały promocyjne, które się pojawiły na trailerze. Jakież było moje zdziwienie, ale jeszcze na etapie piątego odcinka, kiedy widzę, że nagle na przykład Odyn, który przez całe dwa sezony twierdził, że no nie ma innego sposobu na rozwiązanie konfliktu niż tylko pozbycie się olbrzymiu, olbrzymów, niż ich powybijanie, nagle gdy Magne stwierdza, że no nie, no jednak możemy żyć przecież w pokoju i uniknijmy tej rzezi, która was czeka i sobie po prostu w nim żyjmy, a Odyn, opuszczając włócznie, przytakuje z, z uśmiechem na ustach, że to jest bardzo dobra, bardzo mądra decyzja. Kolejna tak jakby niespójność tego, co twórcy chcieli nam przekazać przez te postaci. Albo mi trochę zaczyna wyglądać tak, że nie wiem, może twórcy spodziewali się jakiegoś większego dofinansowania i jak go nie otrzymali, to nagle stwierdzili, że sobie przerobią ostatni sezon, bo po prostu to się wszystko kupy nie trzyma. I teraz ja muszę w jakiś sposób się odnieść do tego finału, który całkiem sprawił, że po prostu przez te trzy sezony, w większości trzeciego sezonu jeszcze, miałem o tej produkcji dobre zdanie. Mimo że, tak jak mówię, ten trzeci sezon był miejscami rozwleczony, co jest sztuką przy sześciu odcinkach, czterdziestominutowych, powtarzam.
Ale miałem bardzo dobre zdanie o tym serialu. Natomiast ten finał, te ostatnie, nie wiem, dwadzieścia minut, pół godziny szóstego odcinka mnie, mnie dokumentnie rozregulowały. Ja ogarniam, że twórcy chcieli nas zszokować. Ja rozumiem ten zamysł, jakim oni nas chcieli poczęstować, serwując nam ten finał. Owszem, te sceny tej walki e, są, widać, że budżetowe, ale są bardzo ładne w swoim statyzmie. Jakby zatrzymać, ja kiedyś używałem w swoich recenzjach, że to jest takie określenie malowanie, malowanie obrazem, tak? Że po prostu jakby zatrzymać klatki poszczególne, to mamy bardzo piękne obrazy z tego, co nam twórcy zaserwowali. Super. Tylko że, <laughs> kurwa, ja nawet nie wiem, jak to... Bo wychodzi na to, że tak naprawdę cały ten Ragnarok, całe to starcie tych bogów z olbrzymami, to się dzieje w głowie Magne. I teraz y, zastanowiłem się, e, no może nie, no przecież to, to by nie miało żadnego sensu, tak? No bo przecież ten biologiczny ojciec Laurica jakoś ginie, ale owszem, pojawia się potem dyrektor, dyrektorka u tego psychologa szkolnego, która mu się zwierza, że po prostu nie daje rady, nie? No okej, ale tego jej męża w dalszym ciągu nie ma, tak? Więc ja sobie myślę, że okej, może jednak ci bogowie i olbrzymy istnieją, yy, tylko po prostu zostało to załagodzone, a przez to, że tak jakby Magne nie czuł się już potrzebny, to on sobie dorabia jednak to starcie Ragnarok w głowie. Ale nie, <clears throat> bo to moje podejrzenie rozwiewa jedna z ostatnich scen, czyli jak Magne wyrzuca te swoje komiksy i patrzy na ten budynek Jutulów. I po następnej klatce ten budynek się zmienia. Czyli wychodzi na to, że tak naprawdę te trzy sezony to była podświadomość Magne. Wytłumaczcie mi teraz sposób, w jaki zginie, zginęła, zginęła ta para starszych turystów, która pomogła Fiorowi, zginęła ta asystentka Fiora, zginęła ta wiedźma, która była wcześniej przy Odynie i która nawigowała Magnę. Jak? Jak to się stało, skoro to jest bezpośrednio powiązane z olbrzymami? Ale nie, bo tutaj twórcy skupili się tylko na tym, jak zginęła ta przyjaciółka Magne. Że to niby po tym on doznał jeszcze takiej, takiej traumy, że sobie już całą tą resztę do, dowymyślał, tak? Więc okej, ona po prostu skakała ze spadochronu i tam wleciała na te linie energetyczne i tak naprawdę te, ten najstarszy z Jutulów nie miał z tym nic wspólnego. I Magne przetłumaczył sobie cały świat dookoła, tak żeby go zrozumieć, bo sobie z tym ewidentnie nie radził. Tylko że, okej, tylko to nie jest ten poziom na przykład serialu Dark, który tam się ludzie rozpisywali po prostu w komentarzach potężnie o tych wszystkich teoriach, o tych zawiłościach czasu. No tu w ogóle nie mieliśmy motywu czasu, nie? Ale to nie jest ten poziom, że nagle przez ten cały zwrot akcji my patrzymy na wszystkie trzy sezony, a no teraz to zupełnie inaczej wygląda. Nie, to po prostu nie ma sensu w tym momencie. Czyli tak naprawdę Magne sobie dorobił w głowie to, że Widar na samym początku serialu poluje na jelenia, tak? Czy na sarnę i wyrywa jej tam serce i tak dalej. Że to wszystko się cały czas dzieje w głowie. To... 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 to...
Wiecie, to jest tak bez sensu i to jest tak głupie, że ja mógłbym teraz wam wyliczać pewnie te wszystkie głupoty dalej, które już powiedziałem, yy, tylko że mi się po prostu nie chce, bo ja w tym momencie czuję się oszukany, ja się czuję, że straciłem po prostu czas na ten serial, bo ja jestem przekonany, że tu po prostu poszły jakieś chyba kwestie techniczne albo budżetowe do głosu, bo mi się nie chce wierzyć, że oni mogli wymyślić coś tak kretyńskiego. Jeszcze te przebitki, kiedy niby yy, ten chłopak Laurica dostaje strzałą, nikt nie reaguje, Magne się zadarł i wszyscy to mają w dupie, bo sobie odbierają dyplomy. Nagle do niego dochodzi to, że tak naprawdę on sobie coś uroił na podstawie komiksów. Teraz, w tym momencie. I co, że chodził też w torbie z tym młotem, tym tą zabawką, którą miał w koszu przy ym, wyprowadzce Laurica, który też było do, do, do wywalenia, tak? Jak w takim razie personifikacja Tyra straciła rękę? No przecież kurwa, ja, ja, ja nie wiem, no nie wiem, no po prostu ja już... Im więcej o tym myślę, tym więcej mi takich głupot przychodzi do głowy. Naprawdę. To jest, to jest tak spierdolone w tym momencie. Także naprawdę to jest jedyny serial, jaki w tym momencie mi przychodzi do głowy, gdzie tak gwałtownie zmieniłem zdanie przez tak naprawdę jedno rozwiązanie fabularne na samym końcu. Cały serial był w miarę spójny, powiedzmy. Miał tam oczywiście jakieś swoje góry i doliny, no bo wiadomo, tak jak wam mówiłem, chociażby te, te personifikacje po, pozostałych bogów mogłyby być lepsze, mogłyby być bardziej rozwinięte. A tak naprawdę to jest grupka dzieciaków, która stoi nagle naprzeciwko trzem olbrzymom, jeszcze Loki, myślałem, że jakoś tam, znaczy Lauric, gdzieś tam się przewinie z tym wężem, no ale okazało się, że jednak stanął po stronie bogów, więc to w ogóle yy, to byłaby rzeź, gdyby doszło do tej walki. Ale tu o to chodzi, że tu nawet wszystko to tak naprawdę, co wam też powiedziałem do tej pory w tej recenzji, też się wywraca do góry nogami, ale bezsensownie. Jeszcze z reguły, jak tak zmieniałem zdanie o jakiejś produkcji, to najczęściej było tak, że okej, większość na przykład filmu była nudna, ale na przykład ostatnie trzydzieści czterdzieści minut było takie, że się oglądało na stojąco, nie? I już wtedy zmieniało się całkowicie zdanie o tym filmie. A tutaj mamy, no nie wiem, chyba tam było osiemnaście albo dziewiętnaście odcinków przez trzy sezony i po prostu tym jednym rozwiązaniem spierdolili wszystko. Bo już nawet chyba lepszym rozwiązaniem byłoby, gdyby faktycznie do tego starcia doszło w tym magazynie, nawet pozostalibyśmy przy tych pięciu odcinkach i okej, no jako świat ocalony, może, nie wiem, Magne nawet mógłby się pożegnać z życiem i potem byłaby jakaś reinkarnacja kolejna, bo też tego mamy nie, też to mamy niewyjaśnione, że co się stało nagle, że tych bogów nie ma, a potem nagle się, co, pojawiają te moce w ciałach jakichś nastolatków, którzy akurat przypadkowo zupełnie wyglądają i zachowują się jak te bóstwa. Ech, no cóż. No chociaż ta postać dyrektorki i jej córki, no to takie ładne aktorki, no to miło się patrzyło.
A tak naprawdę co do reszty, no to e, piszcie, jakie jest wasze zdanie na temat e, tego serialu i, i tej recenzji, bo ja nie mogę po prostu w to uwierzyć. Ja jestem w tak głębokim e, szoku. E, ja nagrywam tą recenzję teraz świeżo po, po obejrzeniu ostatniego odcinka i po prostu no, dalej w to nie wierzę. Dalej w to nie wierzę, że coś takiego w ogóle wyszło i ktoś to zatwierdził. I, i no to, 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 <laughs> kurwa, ja nie chcę się powtarzać, ale to naprawdę to, to wszystko przekreśla, co było do tej pory. Wszystko. Sekcja komentarzy jest wasza. Ja wam bardzo dziękuję za uwagę. Dawno się tak nie zawiodłem na żadnej produkcji jak w tym momencie. Do następnego. Cześć.